Siema, RyEk z tej strony. Dzisiaj kolejny techniczny arcade filmik. Przyszedł mi joystick, kolejne przyciski i taki gate, znaczy gate, taki zestaw micro switchy, mikroprzełączników gotowych z bramką pięciopinową, czy z bramką, z konektorem, tak. On pójdzie do Mayflasha. Mayflash miał każdy mikroswitch osobno na dwóch przewodach, a tutaj mi coś takiego przyszło. To było z lewarami, ale niestety Mayflash ma troszeczkę inną konstrukcję niż Sanwa i po prostu trzeba było lewary zdjąć. Dzięki temu też musiałem to wszystkie oczywiście każdego rozebrać, zobaczyć, jaki to jest mikro switch w środku. Akurat to są najbardziej budżetowe, one są na sprężynkach, tak jak joysticki na przykład kiedyś były od Amigi. Miały taką sprężynkę i ona, dociskając ten żółty konektor, po prostu w zasadzie tam siły dociskała blaszkę, tak? Na przykład te oryginalne Mayflashowe też rozbierałem siłą rzeczy, bo najpierw wrzucałem lewary do Mayflasha, ale też to nie poszło, dlatego właśnie musiałem założyć coś takiego. Więc tamto rozbierałem, tamte są fajne przełączniki, przydadzą się. Zamienniki będą do joysticka tego zamiennika Hapa, a możliwe, że nawet wymienię sobie na tamte, bo są naprawdę fajne, one zbliżone są do Omronów, tak mi się wydaje przynajmniej. Mają pozłocane dwie blaszki, nie mają sprężynki, <clears throat> także pójdzie to ewentualnie w zapas. Chciałem po prostu, żeby łatwiej można było zapinać tutaj ten joystick od Mayflasha za pomocą kabla pięciopinowego, tak. Także to się coś takiego wciska. No i oczywiście tutaj wchodzi gate, w tej chwili zdjęty. Ok, dobra, to jest jedna rzecz. Drugą rzeczą są przyciski. Znowu. Skądś ten chyba kształt znacie. To są przyciski tego typu jak tu. Tylko po prostu mają przezroczysty nie plunger, tylko obudowę, tak? Mają przezroczystą obudowę, oczywiście mają switcha tam z cyferką na sobie. Nie wiem, czy to będzie widać, też nie. Jeśli mi fokus złapie.
O, coś tam widać, ok. Także to są te, można powiedzieć, najgorsze, tak? Aczkolwiek, nie wiem, albo mi się wydaje, albo są troszeczkę lepsze od tych, co były na początku tutaj zamawiane z Chin. Nie te drugie, te mniejsze, bo te drugie to są mniejsze, 30 to są 30 generalnie 30 mm, te są dłuższe, tamte były krótsze, tak? Te są tej długości. Ale jeżeli chodzi o dźwięk, jeżeli chodzi o wygląd, może tak, tu jest biały, biały, ale mam też tak czarny. To ogólnie 6 kolorów jest, także dlatego to wziąłem, bo cena była fajna, a się przydadzą zawsze, tak. Czerwony, co tam jeszcze? Żółty, żółty i jeszcze niebieski. No, jeżeli chodzi o sam dźwięk, a te stare, one są w obudowie w tej chwili, mogą inaczej brzmieć, ale te się wydają troszeczkę inne, mają klik. Możliwe, że to jest kwestia mikrostyku. To jest ten Liao Ba, jak było? Baolian, sorry. Baolian, nie Baolong, tylko Baolian, a tutaj bez loga żadnego, czy jakieś jeszcze powiedzmy OM-y, tak? Także nawet kiedyś sobie to zamontuję, zobaczę, czy da się na tych grać po prostu. <laughs> A jak nie, no to będzie po prostu do jakichś funkcyjnych przycisków, powiedzmy, żeby nie było jednolite, tak? Nie jednolite kolory. Sorry, tutaj zaraz mi pospadają. No i ostatnią rzeczą, która mi przyszła, jest joystick. To jest klon z Seimitsu. Seimitsu, tak to wygląda od spodu. Tak to wygląda od spodu. <clears throat> Dodatkowo to jest podświetlany joystick. Ja go tutaj nie będę podłączał, ale zaraz Wam opowiem, jak to świeci generalnie. Tak, jeżeli chodzi o samą budowę, switche są tutaj pomiędzy, powiedzmy, tą częścią górną. Tutaj zaraz dam, o tak, tu jest część górna, tu są switche, one są oczywiście wlutowane w tą płytkę. Do tego jeszcze taki, powiedzmy, gate, plus jeszcze taki ogranicznik, który ustawia nam, tak naprawdę to jest gate'em, a to jest tak jakby stały, tak. Zaraz tu też do tego dojdziemy. Przede wszystkim tak. Troszeczkę ma inny wymiar, jeżeli chodzi o sama płytka. To jest powiedzmy klon Piesek się wścieka. <laughs> To jest klon Sanwy, czyli między innymi właśnie z Mayflasha joystick, a to jest Seimitsu. On generalnie jest szerszy, aczkolwiek jeżeli chodzi o otwory montażowe, to pasuje, one są trochę większe, także tu otwory przykładałem, patrzałem, także to się pokrywa ze sobą. Jeżeli chodzi o różnicę z góry, to jeszcze on ma większą kulkę. On ma jeszcze większą kulkę niż standardowa, troszeczkę. A spróbuję to odkręcić. Gdzie jest mój przyrząd? Dobra. Odkręcimy tą kulkę. Czekajcie, bo lewą ręką to się tak średnio. Ok. No chodź. Jeżeli chodzi o... Właśnie. Uciekł mi przeciwkurzowy dust cover tak zwany, nie? Przezroczysty tu jest. Dobra, go położymy. Jeżeli chodzi o gwint, jest taki sam jak od tego od Sanwy, także prawdopodobnie wymienię, aczkolwiek będę musiał dać jakiś trochę przezroczysty, jednego z tych dwóch kolorów, co miałem, taki właśnie żelowany w środku, jakby zobaczymy, jak to będzie grało, <laughs> bo generalnie ten joystick świeci. Jeszcze taka różnica jest, on ma tutaj osłonę, nie wiem, czy to będzie widać. Ona też jest przezroczysta. Położymy tą kulkę. Ona też jest przezroczysta. Może od góry, o, widać teraz. Ją w tej chwili tak nie zdejmę, bo musiał rozkręcić całość, żeby to wyciągnąć. Ona pomaga po prostu przenosić te światło tak jakby w górę, tak, do tej kulki, gdzie tutaj efekt jest, jakby kulka świeciła. <laughs> Chociaż tutaj żadnej diody w kulce nie ma. To jest to. Troszeczkę ma inną budowę, to odkręciłem, teraz wam tu nie będę odkręcał, bo to nie ma sensu, za długo by to trwało. Ona ma inną budowę samej tej gałki. Właśnie później ona się zwęża i ma całkiem inną śrubę, która umożliwiałaby na przykład ustawienie, czy jakbyśmy ją wymienili, żeby na przykład nam ciężej gałka chodziła. No tu jest powiedzmy mały minus, aczkolwiek coś całkiem, całkiem to troszeczkę inaczej to wygląda, tak. Co tu jeszcze? Końcówka drążka też jest inna. Ten żółty gate, tak jakby po odkręceniu tych dwóch śrubek możemy ustawić na przykład, że tak powiem, ilość kierunków. W tej chwili jest ustawione 8 kierunków, czyli w tej chwili możemy kręcić kółka.
Każdy kierunek nam działa. Jakbyśmy przesunęli na środek, to by było tylko góra-dół, czyli dwukierunkowe, tak? Czy tam góra-dół, tak dobrze mówię? Nie, lewo-prawo. Bo joysticki są generalnie w ten sposób z reguły. No oczywiście <laughs> jakbyśmy go zamontowali tak, to byśmy mieli góra-dół. Dobrze mówię? Nie, też byśmy nie mieli góra-dół. Dobra, nieważne. <laughs> Okej. No i tutaj ten trzecia pozycja czterokierunkowa bez skosów. Także tak to działa. Zauważyłem taką wadę, że ten środkowy gate tak naprawdę, można tak to powiedzieć, on jest kwadratowy, tu pewnie go widać. Więc mimo tego, że tutaj jest okrągłe, to nadal nie czujemy, nie mamy tych skosów takich, jakbyśmy na przykład wymienili sobie gate'a w Sanwie i po prostu no inaczej się gra, aczkolwiek same mikrostyki też nie są rozbieralne, bo one są odwrócone do góry nogami w płytce i są wlutowane w tą stronę. Więc zresztą zobaczcie, tu to jest od Mayflasha. Tutaj ta wąska część tego mikrostyku, może ja to przybliżę jeszcze. O, ta wąska, no, łap ostrość, łap. O, dobra. Tutaj ta wąska część mikrostyku, po prostu to się zdejmuje i można się do środka dostać. Dlatego tutaj na przykład wiem, jaka jest budowa, tak, między innymi. No i można wymontować te lewary, których nie ma w tej chwili już. A tutaj z kolei, patrząc tak samo, ta płytka ona jest na dole, nie jest tutaj. Także one są, można powiedzieć, do góry nogami odwrócone, więc ich się nie zdejmie. Trzeba byłoby wylutować się najpierw i wtedy sobie zobaczyć. Ale jeżeli chodzi o sam klik, to jest naprawdę fajny. Moim zdaniem jest fajny. Niestety ze względu na to, że nie mam innej na przykład sprężyny, ja go trochę tu paznokciem przytrzymam, więc nie jestem w stanie na przykład w tej chwili siły nacisku kierunków pozmieniać. Ale generalnie jeżeli chodzi o sam dźwięk i tak jakby responsywność samego joysticka, to mi się podoba. Ja sobie go dzisiaj zamontuję do Mayflasha, tamtego wyciągnę, potestuję po prostu sobie. Na razie bez podświetlenia oczywiście. Potestuję sobie Jak to będzie się grało. Oczywiście sobie tutaj najpierw pogram z tą kulką, później sobie zamontuję odpowiednik tego, ale mówię żelowy taki, co pokazywałem na pierwszym filmiku. No i zobaczymy, jak się będzie nim grało. Może być ciekawie. To jest tak mniej więcej siła nacisku. Siła nacisku to jest mniej więcej tak powiedzmy około 3 lb. 3, między 3 a 4 to tak powiedzmy, że tyle gdzieś będzie. To jest to. No i ostatnią rzeczą w nim, on ma tak, tutaj dwa konektory. Jeden służy do podłączenia do płytki, która ma inną kolejność kabelków zamienioną. Na przykład tutaj jest, tego nie będzie widać na filmie, ale na przykład tutaj jest tak prawy góra, masa, lewy dół, a ta druga z kolei jest ta, którą właściwie tą będę podłączał, masa, masa, dół, góra, prawo, lewo. Także tak to wygląda. A tutaj ten trzeci konektor to jest właśnie do podłączenia podświetlania. Ona ma tam dodatkową taką płytkę wbudowaną w joystick i ona po prostu świeci, zmienia się same się zmieniają kolory. Nie świeci się na stały kolor, tylko się po prostu zmienia zielony, czerwony, niebieski, czy tam już nie pamiętam, 3 na pewno, ale czy więcej po prostu tych kolorów to w tej chwili nie pamiętam, ja sobie to podłączałem wcześniej, żeby zobaczyć, jak to wygląda. Niby tam Chińczyk napisał, że pod 12 V to było, ale ja to pod 5 podłączałem, mówię, wolę podłączyć pod 5, żeby nie spalić, niż podłączyć pod 12, a Chińczyk powie, ups, jednak pod 5 to miało być. <laughs> Także pod 5 jest podłączone, śmiało to świeci. Mi się wydaje, że nawet jeżeli tu 12 by mogła chodzić, to jest to niepotrzebne, bo choinka to i tak będzie choinka, no można to nawet nie podłączać. Ale chodzi o sam feeling joysticka. To, także dla porównania jeszcze IMEI flashowy ze sprężyną 4. Oczywiście są wstawione te mikro przełączniki inne już, także inny będzie dźwięk. No i gate'a tutaj nie ma jeszcze. No dobra, to tyle. To tyle. Jeżeli teraz mi Chińczyk przyśle kolejną paczkę, w zasadzie to mi zostało tylko te przyciski długie, czyli hubowe, tak zwane hub style przyciski. Będę miał coiny, jeden coin, drugi coin i dwa playery. No tak akurat była dobra cena, no to mówię wezmę, bo będzie do testów, do sprawdzania, jak to dźwięk, jaki feeling, bo akurat tych chińskich nie miałem nigdy. I co jeszcze? I może jeszcze w tym roku, tak jak powiedziałem, przyjdzie oryginalny Industrial Lorenzo joystick tego typu właśnie, jak był w Mortal Kombat docelowo kiedyś hub montowany, teraz się przemieniło to w Industrial Lorenzo, a hub to jest taka nisza, powiedzmy, chińska. No dobra, to by było na tyle, nie przedłużając, do następnego filmiku, hej!